Witam serdecznie, z tej strony Damian Stelmach. Całkiem niedawno poznaliśmy Webmina, czyli graficzną nakładkę webową pozwalającą zarządzać serwerem Linux z poziomu przeglądarki internetowej. W tamtym epizodzie udało nam się skonfigurować tą nakładkę do pracy z wykorzystaniem szyfrowanego połączenia H T T P S oraz nazwy domenowej. Poza certyfikatem S S L cały setup wykonaliśmy za pomocą Webmina. W mojej ocenie ten sprawdził się całkiem nieźle jako narzędzie wspomagające konfigurację i dlatego też dzisiaj wykorzystamy go przy realizacji kolejnych zadań. W dzisiejszym wideo na warsztat weźmiemy temat, który jak do tej pory na kanale się nie pojawił, chociaż istnieje w informatyce już wiele lat. Niespodzianki nie będzie, tytuł zdradza wszystko, tak więc zapraszam do wspólnego rajdu trasami macierzy dyskowych. Partnerem dzisiejszego odcinka jest właściciel marki Sprint Data Center, oferującej szeroko rozumiane usługi hostingowe, a w szczególności serwery dedykowane. Ta prężnie rozwijająca się polska firma oferuje swoim klientom nowoczesne rozwiązania serwerowe w przystępnych cenach, a także w szerokiej gamie konfiguracji. Obecnie w ofercie firmy znajduje się dwanaście linii oraz sto dziewięćdziesiąt sześć modeli serwerów dedykowanych. Od tych podstawowych, które doskonale sprawdzą się w małych przedsiębiorstwach, aż po modele z serii Gold, kierowane do najbardziej wymagających klientów, stworzone z myślą o rozwiązaniach wirtualizacyjnych. Umowy bezterminowe, wsparcie dwadzieścia cztery godziny na dobę, indywidualne konfiguracje, a także możliwy start usługi w ciągu pięciu minut to zdecydowane atuty Sprint Data Center. Każdego dnia inna seria dedyków oferowana jest u nich w niższych niż standardowe cenach, natomiast nasi widzowie mogą skorzystać również ze specjalnej oferty na nieprzecenione konfiguracje. Wystarczy w koszyku podać kod zniżkowy DedykzPasją, a cena konfiguracji obniżona zostanie o dziesięć procent. Link do strony naszego dzisiejszego partnera znajdziecie w opisie filmu, a także w podpiętym komentarzu. Firmie Sprint Data Center dziękujemy za wsparcie, a my wracamy już do zasadniczej części odcinka. Na początek nieco teorii. RAID, czyli mówiąc po naszemu nadmiarowa macierz niezależnych dysków, to technologia zapewniająca współpracę wielu nośników danych, no i w zależności od zastosowanego poziomu macierzy, gwarantująca poprawę szybkości operacji dyskowych lub też zwiększoną odporność na awarie. Wybór poziomu macierzy zależy od efektu, jaki chcemy uzyskać, no i oczywiście od naszego budżetu, bo niektóre konfiguracje RAID wymagają użycia nawet czterech nośników jednocześnie. Pierwszym rodzajem macierzy, który de facto nie jest nawet opisany jako poziom RAID, ale jako że zaimplementowany jest w kontrolerach, muszę o nim wspomnieć, to tak zwany tryb liniowy z angielskiego J B O D. Jest to połączenie wielu nośników w jedną logiczną całość, widoczną dla systemu i użytkownika jako jeden nośnik. W przeciwieństwie do, nazwijmy to, właściwego RAIDa dowolnego poziomu nie zapewnia redundancji ani poprawy wydajności. Dokładnie ten sam efekt możemy uzyskać poprzez poznanego już wcześniej L V M A.
Podstawowym rodzajem macierzy RAID jest RAID zero, określany według angielskiej nomenklatury jako stripping, czyli paskowanie. Dane w takim układzie dzielone są na małe fragmenty o ustalonej wielkości, zwane paskami, i zapisywane na dwóch lub też większej ilości dysków jednocześnie. Dla systemu operacyjnego oraz użytkownika macierz RAID zero to jeden logiczny dysk, tak więc korzystanie z dostępnej przestrzeni nie różni się w praktyce od korzystania z pojedynczego dysku czy partycji. Takie rozwiązanie powoduje zwiększenie wydajności operacji dyskowych, a dokładniej poprawę szybkości zapisu i odczytu danych, no bo jeden plik, podzielony przykładowo na dwa mniejsze elementy, zapisywany jest w postaci tych elementów równocześnie na kilku nośnikach. Macierz tego poziomu, chociaż zwiększa szybkość operacji dyskowych, niestety nie gwarantuje w żadnym stopniu odporności na awarię, a co za tym idzie ochrony danych. Jeśli uszkodzeniu w trakcie użytkowania ulegnie chociaż jeden z pracujących w niej nośników, no to niestety cała macierz nam padnie i stracimy dostęp do danych. Dzieje się tak dlatego, że na tym poziomie nie są tworzone ani przechowywane sumy kontrolne dla danych, które mogłyby umożliwić ich odbudowę w przypadku awarii jednego z nośników. Do utworzenia zerowego RAIDa potrzebujemy przynajmniej dwóch dysków twardych, chociaż śmiało można połączyć ich ze sobą więcej. Zaleca się, aby wszystkie dyski były tej samej pojemności oraz pracowały z tą samą szybkością, natomiast nie ma technicznych przeciwwskazań do utworzenia takiej macierzy na bazie nośników charakteryzujących się różnymi pojemnościami i szybkościami. Generalnie to zaleca się przy rajdach stosowanie tych samych dysków zarówno względem pojemności, jak i szybkości pracy, no bo wówczas osiąga się najlepsze rezultaty. To tyczy się każdego dostępnego poziomu macierzy, chociaż jak wspomniałem wcześniej, nie jest to warunek konieczny. Wielkość macierzy RAID zero to iloczyn pojemności oraz ilości połączonych dysków. To w przypadku dysków o tej samej pojemności lub też iloczyn ilości dysków i pojemności najmniejszego z nich. To w przypadku nośników o różnych rozmiarach. Drugi poziom macierzy, działający można powiedzieć odwrotnie do RAIDa zerowego, no to RAID jeden, zwany z angielskiego mirroring, czyli odbicie lustrzane. Na każdym dysku należącym do macierzy przechowywane są te same dane, dzięki temu awaria jednego lub nawet kilku z nich nie powoduje utraty danych. Ochrona przed utratą danych w przypadku uszkodzenia nośnika to zdecydowanie największa zaleta tego poziomu RAIDa, no i w takim celu jest on zazwyczaj implementowany. Teoretycznie umożliwia również skrócony czas dostępu do danych oraz prędkość ich odczytu, z racji tego, że te same dane przechowywane są na wielu nośnikach, natomiast w praktyce niekiedy trudno jest takie efekty uzyskać. Minimalna ilość dysków dla pierwszego RAIDa wynosi ponownie dwie sztuki, zdarzają się natomiast również macierze tego poziomu, w których pracuje zdecydowanie większa liczba nośników. Wadą zastosowania macierzy RAID jeden jest oczywiście to, iż nie wykorzystujemy pełnej przestrzeni dyskowej, jaką dysponujemy. Przykładowo, jeśli na macierz RAID jeden składają się dwa dyski o pojemności jeden terabajt każdy, no to dostępna przestrzeń na dane wyniesie tylko jeden terabajt.
Następnym poziomem w hierarchii macierzy jest RAID piąty. Co prawda istnieją jeszcze macierze RAID poziomu drugiego, trzeciego i czwartego, ale w sumie to można powiedzieć, że wypadły już z obiegu, tak więc nimi zajmować się nie będziemy. Macierz RAID poziomu piątego charakteryzuje się tym, iż dane, podobnie jak to było w przypadku RAIDa zerowego, zapisywane są blokowo lub jak kto woli paskowo na każdym z dysków należących do macierzy. Różnica jest taka, iż dla każdego bloku danych obliczana jest suma kontrolna w postaci bitów parzystości, która również zapisywana jest naprzemiennie na dyskach w macierzy. Te bity parzystości pozwalają odtworzyć dane w przypadku awarii jednego z dysków, niezależnie od tego, który dysk macierzy ulegnie awarii. Co więcej, nawet jeśli ulegnie awarii jeden z dysków macierzy, ta nadal działa, a użytkownik nie traci dostępu do danych, no i nadal może z nich korzystać. Mówiąc wprost, kiedy wykrzaczy nam się jeden z dysków, użytkownik może się nawet nie zorientować, że taka awaria nastąpiła. No chyba że jest bardzo spostrzegawczy, no bo wspomnieć należy, że w takiej sytuacji czas dostępu do danych znacznie się wydłuża. Do zalet tego rozwiązania zaliczyć należy również szybkość odczytu danych porównywalną z macierzą poziomu zerowego. Te cechy powodują, iż RAID piąty często wykorzystywany jest jako pamięć masowa dla systemów bazodanowych. Niestety konieczność obliczania sum kontrolnych ma swoje wady i wymaga dla pojedynczego bloku danych wykonania kilku operacji. Problem szczególnie widoczny jest podczas zapisu, który często może być wolniejszy niż zapis danych na pojedynczym dysku. Czasochłonny oraz zasobożerny jest również proces odbudowy macierzy po awarii jednego z dysków, no i jak już mówiłem, w trakcie wykonywania tej operacji zdecydowanie spada wydajność macierzy. Oczywiście trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy lepsze jest zmniejszenie wydajności przy jednoczesnym utrzymaniu dostępu do danych. Odpowiedź zależy już od konkretnych zastosowań. RAID poziomu piątego charakteryzuje się jeszcze jedną wadą, a mianowicie tak zwaną dziurą zapisu. Ta może wystąpić w przypadku błędu kontrolera czy chwilowej awarii zasilania. Konsekwencją wystąpienia takiej dziury może być desynchronizacja bloków parzystości i bloków danych. W normalnym użytkowaniu, to znaczy kiedy macierz działa poprawnie, taki stan rzeczy nie niesie ze sobą żadnych konsekwencji. Problem natomiast może uwidocznić się, kiedy nastąpi awaria jednego z dysków i pojawi się konieczność odbudowy macierzy. W takim wypadku może dojść do przekłamania danych. Problem ten jest raczej sporadyczny, ale mimo to należy o nim wspomnieć. Oczywiście specjaliści dostrzegli go już dawno, no i w zależności od implementacji RAIDa zaproponowali kilka rozwiązań. Jednym z nich jest tak zwany scrubbing, który mówiąc ogólnie ma za zadanie weryfikowanie bitów parzystości, kiedy macierz jest najmniej obciążona. RAID poziomu piątego to jeden z tych rodzajów macierzy nadmiarowej, który najlepiej wykorzystuje dostępną przestrzeń dyskową. Do budowy tej macierzy wymagane są przynajmniej trzy dyski twarde, a całkowita dostępna pojemność w takim układzie równa jest pojemności dwóch z nich.
Pojemność równa jednemu dyskowi macierzy zawsze wykorzystywana jest do przechowywania sum kontrolnych i nie ma tutaj znaczenia ilość dysków, jakie w macierzy pracują. Jeśli do budowy wykorzystamy na przykład sześć dysków twardych, całkowita pojemność macierzy będzie wynosić pięć razy pojemność każdego z nich, no lub też pięć razy pojemność najmniejszego w przypadku korzystania z różnej wielkości nośników. Po rajdzie numer pięć kolejnym w hierarchii jest RAID poziomu szóstego. Paski parzystości na tym poziomie macierzy zapisywane są dwukrotnie, a dzięki temu odporność na awarię jest jeszcze większa, to znaczy uszkodzeniu mogą ulec nawet dwa dyski wchodzące w skład całego systemu. Co więcej, podczas gdy awarii ulegnie jeden z dysków macierzy i ta będzie w procesie odbudowy, paść może kolejny dysk, a macierz i tak będzie działać, co w przypadku poprzednika, czyli RAIDa piątego, skutkować będzie awarią całej macierzy. Do zalet tego rozwiązania zaliczyć należy oczywiście zwiększoną szybkość odczytu danych w porównaniu z pojedynczym dyskiem, podobnie jak u poprzednika, no a do wad oczywiście spowolnienie zapisu związane z koniecznością obliczania sum kontrolnych. Niebagatelne znaczenie ma również fakt, iż pojemność całej macierzy w przypadku czterech dysków, taka jest wymagana ich minimalna ilość, wynosić będzie jedynie pięćdziesiąt procent, ponieważ połowę powierzchni macierz rezerwuje na dane parzystości. Na szczęście przy większej konfiguracji, na przykład sześciodyskowej, pojemność macierzy będzie równa pojemności czterech dysków, ponieważ dane parzystości zawsze zajmują pojemność dwóch dysków, niezależnie od wielkości macierzy. Cztery omówione poziomy macierzy zaliczyć należy do tak zwanych poziomów podstawowych. W niektórych implementacjach RAID dostępne są jeszcze tak zwane poziomy rozszerzone. Dotyczy to szczególnie RAIDa pierwszego i piątego. Natomiast z racji tego, iż są implementowane tylko u niektórych dostawców sprzętu i oprogramowania, ich dzisiaj omawiać nie będziemy. Wspomnimy natomiast jeszcze o dwóch rodzajach macierzy, zwanych macierzami hybrydowymi lub jak kto woli zagnieżdżonymi. Dwa z nich to macierze zero plus jeden oraz jeden plus zero. RAID zero plus jeden, zwany również zero jeden, to macierz poziomu pierwszego, czyli mirroring, oparta o dyski pracujące w rajdzie poziomu zerowego. Dane zapisywane są paskowo w jednej grupie dysków, a w innej przechowywana jest ich dokładna kopia. W przypadku drugiej hybrydy macierz poziomu zerowego tworzy się w oparciu o grupę dysków działających w rajdzie pierwszym. Jedno i drugie rozwiązanie charakteryzuje się korzyściami, jakie płyną zarówno z macierzy RAID zero, to znaczy szybkości operacji dyskowych, jak i z macierzy RAID jeden, czyli bezpieczeństwa. Minimalna ilość dysków, jakie są wymagane do utworzenia takich układów, wynosi aż cztery, a dostępna przestrzeń to zawsze tylko pięćdziesiąt procent sumy pojemności wszystkich. Zatem jeśli mamy cztery dyski o pojemności jeden terabajt, dostępna przestrzeń wyniesie sumarycznie dwa terabajty.
Różnica, jaka występuje pomiędzy dwoma takimi układami, to odporność na awarię. Tutaj prym wiedzie RAID jeden zero, chociaż należy zaznaczyć, że to dotyczy macierzy, w których pracuje większa liczba dysków niż tylko ta wymagana. W pewnych okolicznościach macierz jeden zero będzie działać nawet jeśli awarii ulegnie połowa dysków. Dotyczy to jednak sytuacji, kiedy przestają działać nośniki pracujące w różnych grupach tworzących RAID jeden. Między innymi z tego powodu specjaliści zalecają stosowanie właśnie tej odmiany hybrydy. Hybrydy można budować nie tylko na bazie RAIDu pierwszego i zerowego, ale także na bazie RAIDu piątego i szóstego. Ale to może zostawmy już na inną okazję. Teraz zobaczmy, w jaki sposób takiego RAIDa można zrealizować. Sposoby są tak naprawdę trzy. Pierwszy z nich to tak zwany RAID sprzętowy. W tej odmianie wykorzystywane są dedykowane urządzenia kontrolujące pracę macierzy zwane kontrolerami RAID. W przypadku komputerów osobistych czy stacji roboczych kontroler taki występuje w postaci karty rozszerzeń montowanej na płycie głównej komputera. Rozwiązanie tego typu doskonale sprawdza się w domowych czy też biurowych warunkach. W środowiskach produkcyjnych z kolei stosowane są oprócz kontrolerów w postaci kart rozszerzeń montowanych w serwerach także dedykowane urządzenia RAID, które składają się z kontrolera oraz dysków twardych montowanych w jednej obudowie. Zaletą macierzy sprzętowych jest zdecydowanie ich wydajność. Kontrolery posiadają wbudowane procesory realizujące zadania obliczeniowe, a co za tym idzie, procesor komputera czy też serwera nie jest dodatkowo obciążany pracą macierzy. O wadach takiego rozwiązania często się nie mówi, ale w sytuacji, kiedy awarii ulegnie kontroler, istnieje duże ryzyko całkowitej utraty danych. Drugi rodzaj RAIDa to macierz programowa. Tutaj nie mamy do czynienia z dodatkowym elementem sprzętowym, a sama macierz tworzona i kontrolowana jest za pomocą dedykowanego oprogramowania. Obecnie większość systemów operacyjnych posiada zaimplementowaną obsługę RAID. W przypadku Linuxa na przykład jest to oprogramowanie o nazwie M D, które umieszczone jest w jądrze systemu. Również większość aplikacji firm trzecich służących do zarządzania dyskami posiada zaimplementowane rozwiązania pozwalające tworzyć macierze. Zaletą macierzy programowych jest koszt implementacji. Poza nadmiarową liczbą dysków nie jest wymagane żadne dodatkowe urządzenie. Niestety rozwiązania tego typu są mniej wydajne, bo do obliczeń związanych z pracą macierzy wykorzystywany jest procesor komputera. Ostatni rodzaj to macierz hybrydowa. O takim rozwiązaniu możemy mówić na przykład w przypadku układów montowanych na płytach głównych. Z jednej strony taki RAID działa poprzez elektronikę montowaną na płycie głównej, z drugiej strony wykorzystuje do obliczeń procesor komputera, podobnie jak macierz programowa. Okej, tak wygląda teoria, jeśli chodzi o macierze. Sprawdźmy sobie teraz na przykładzie, jak to zadziała w praktyce. Scenariusz na dzisiejszego laba wygląda następująco. Utworzymy sobie macierz poziomu piątego składającą się z trzech aktywnych i jednego zapasowego dysku. To oczywiście będzie tylko przykład. Jeśli chcecie, śmiało możecie na swoich labach wykorzystać inny poziom. Proces tworzenia macierzy będzie wyglądał dokładnie tak samo. Dysk zapasowy wykorzystany będzie w macierzy jako backup. W trakcie pracy zasymulujemy awarię jednego z aktywnych dysków i wówczas ten zapasowy powinien automatycznie zająć miejsce uszkodzonego. Jego zastosowanie jest oczywiście opcjonalne, ale skoro oprogramowanie macierzy pozwala na podmianę dysku w razie awarii jednego z elementów układu RAID bez ingerencji admina, to myślę, że warto zobaczyć, jak taki automat zadziała. Utworzoną macierz dyskową podmontujemy pod katalog, który następnie udostępnimy przez Sambę. Tak więc przy okazji zobaczymy, jak się to ogarnia za pomocą Webmina. Ostatnia część, no to będzie wspomniana symulacja awarii jednego z dysków. Zobaczymy, jak sobie z tą sytuacją poradzi nasz serwer. Zaczniemy, słuchajcie, od tego, że do naszej maszyny z Linuxem podłączymy cztery nowe dyski, które oczywiście należy najpierw utworzyć. dziesięć gigabajtów pojemności dla każdego w zupełności wystarczy. Pomagikowałem trochę z edycją wideo, no i cztery dyski już mam. Gdyby zdarzyło się tak, że Webmin po dodaniu dysków Wam się nie odpali, to odłączcie trzy z nich, pozostawiając tylko jeden dodatkowy i spróbujcie ponownie uruchomić maszynę. Webmin powinien się już wówczas odpalić. Potem wyłączcie serwer, dodajcie pozostałe dyski, no i powinno być git. U mnie na jednym kompie taki problem się pojawił, ale manewr z odłączaniem i dodawaniem dysków załatwił sprawę. Ok, zamykamy ustawienia i odpalamy maszynę. Teraz jak widzimy, wszystko działa, tak więc możemy się już do naszego panelu konfiguracyjnego zalogować. Jak widzimy, od naszego ostatniego spotkania z Webminem pojawiła się jakaś aktualizacja, tak więc zaczniemy od zainstalowania nowej wersji. Testowałem ten update kilkukrotnie i nigdy nie spowodował wykrzaczenia się Webmina, miejmy nadzieję, że tym razem będzie tak samo. No wygląda na to, że wszystko jest ok, soft mamy w najnowszej wersji, tak więc możemy działać. Na początek sprawdźmy, czy nasz serwer wykrył nowe dyski. Tego dowiemy się, przechodząc do sekcji hardware, no i dalej partycje i dyski. Wszystko gra jak widać, system każdy dysk wykrył, tak więc możemy zaczynać. Aby utworzyć macierz, z sekcji hardware wybieramy Linux RAID, no a następnie wskazujemy, jaki rodzaj macierzy chcemy utworzyć. Dostępnych jest, jak widzicie, kilka poziomów, my sobie wybieramy oczywiście poziom piąty, no i rozpoczynamy proces tworzenia macierzy. Do dyspozycji mamy kilka możliwości konfiguracji, takich jak na przykład określenie sposobu zapisu bloków danych zwanych tutaj porcjami, czy też wskazanie wielkości tych porcji, ale to śmiało możemy sobie pozostawić w ustawieniach domyślnych. Istotne jest dla nas natomiast to, jakie dyski mają być częścią macierzy. Przytrzymując Ctrl na klawiaturze wskazujemy aktywne urządzenia macierzy. Tutaj natomiast określamy nasz dysk zapasowy. OK. Klikamy Create, co spowoduje uruchomienie procesu tworzenia macierzy, który potrwać może kilka, kilkanaście, a czasem nawet do kilkudziesięciu sekund.
Ok, macierz już gotowa. Tutaj widzimy poziom, dostępną przestrzeń, a także dyski wchodzące w jej skład. Ten status tutaj jest trochę mylący, no bo informuje nas, że macierz jest zdegradowana i następuje proces jej odbudowy. Ale tak po prawdzie to działa ona już właściwie. Teraz utworzymy sobie katalog w głównym systemie plików, pod który montować będziemy nasz zestaw dyskowy. Przechodzimy do sekcji Tools, no i wybieramy menadżera plików. Wybieramy plik, a następnie utwórz nowy katalog. Gotowe. Wracamy teraz do naszej macierzy, no bo musimy ją sformatować, czyli mówiąc po ludzku określić dla niej system plików. Inaczej oczywiście nie będzie jej można zamontować ani z niej korzystać. Sformatujemy ją sobie w standardowym systemie plików dla Linuxa, czyli ext cztery, co pozwoli między innymi zapisywać na niej dane z poziomu Windowsa. Wszystkie opcje pozostawiamy domyślnie ustawione, no i wybieramy utwórz. Ok, macierz sformatowana, tak więc możemy wrócić do jej właściwości, aby zamontować nasz katalog. Podajemy nazwę katalogu, ze slashem oczywiście na początku, no i to właściwie tyle. Domyślnie zaznaczona jest, jak widzimy tutaj, opcja automatycznego montowania przy starcie systemu. Tak więc nawet jakby nasza maszyna się zrestartowała, katalog zamontowany zostanie automatycznie. Jak pamiętamy z odcinka o L V M-ie i serwerach plikowych, podczas konfiguracji z poziomu terminala musieliśmy ręcznie to ustawić w pliku F S tab. Tutaj Webmin zrobił to za nas. Klikamy utwórz, no i tyle. Kiedy wrócimy do właściwości naszej macierzy, zobaczymy, że montowanie zadziałało. Ok, czas nasz katalog wypuścić w świat, to znaczy w sieć. Do tego potrzebny nam będzie oczywiście serwer Samba, tak więc przechodzimy do nieużywanych modułów, wyszukujemy serwer Samba, no i rozpoczynamy proces instalacji. Po chwili działania Samba jest już na pokładzie. Możemy od razu przejść do konfiguracji, ale może najpierw odświeżmy sobie moduły tak, aby Samba znalazła się na liście serwerów. Jest i nasza Samba, no to czas na udostępnienie katalogu w sieci. Nazwa udziału może, ale nie musi być taka sama jak nazwa katalogu. Ja natomiast zapiszę to samo. Dalej wskazujemy nasz uprzednio utworzony i podmontowany podmacierz katalog z głównej struktury plików, tak więc jeszcze slash na początku. W tym miejscu to tyle. Możemy już tworzyć udział. No jak widzimy, udział pojawił się na liście, tak więc możemy przejść do jego ustawień. Tutaj wskażemy możliwość zapisu do katalogu, a także ustawimy możliwość wejścia do niego bez konieczności podawania loginu i hasła. Samba dzisiaj służy nam tylko do testów RAIDa, tak więc nie będziemy bawić się w ustawienia dostępu po loginie i haśle. Zanim przejdziemy do testów, musimy jeszcze nadać pełne uprawnienia do udostępnionego katalogu, inaczej nie będzie można w nim dokonywać zapisu. Wracamy zatem do sekcji Zarządzanie katalogami i plikami.
Zaznaczamy katalog, no i z narzędzi wybieramy Zmień uprawnienia. Zarządzanie katalogami to chyba jedna ze słabszych stron Webmina. Tutaj mamy niby ustawione pełne uprawnienia, no ale to nieprawda. Faktyczne uprawnienia do tego katalogu to siedem pięć pięć. Poprawmy to zatem, wprowadzając zero oraz trzy siódemki. No okej, pora na testy. Odpalamy ścieżkę sieciową do serwera. No i jak widać mamy nasz katalog. Zajrzyjmy sobie do niego. Weszliśmy bez problemu, tak więc mamy potwierdzenie, że dostęp działa bez hasła. Ten widoczny katalog tutaj służy do odzyskiwania danych po awarii. O nim też wspominaliśmy przy okazji czwartego odcinka Ubuntu. Można zmienić mu nazwę na Linuxu na taką z kropeczką na początku, wówczas nie będzie widoczny. Nam to teraz nie przeszkadza, więc zostawmy tak jak jest. Zobaczmy natomiast, czy możemy zapisać jakąś zawartość, na przykład poprzez utworzenie nowego katalogu. Katalog, jak widzimy, się utworzył, a to znaczy, że zapis działa. Okej, czas na wisienkę na torcie, albo jak to woli Tomasz Hajto na truskawkę. Sprawdzimy teraz, co się stanie, kiedy jeden z dysków macierzy stanie się dla niej niedostępny, czyli powiedzmy ulegnie awarii. Taką sytuację możemy zasymulować poprzez odłączenie od niej jednego z nich, pozwala na to sam Webmin, możemy to zrobić tutaj, albo też możemy za pomocą polecenia konsoli sfejkować awarię jednego z nich. Co byśmy tak całkiem o konsoli nie zapomnieli, to zasymulujemy sobie awarię poprzez właśnie konsolę. Webmina oczywiście nie opuszczamy, no bo z jego poziomu mamy możliwość wykonywania poleceń konsolowych. Ja jestem już po testach, tak więc polecenie mam w historii, zatem sobie go użyję. Wyjaśnijmy może, co takie polecenie zawiera. M D A D M to linuxowy program do zarządzania macierzami. Dalej mamy ścieżkę do pliku macierzy. Przypominam, że dla każdego dysku, partycji czy też macierzy system tworzy plik, który jednoznacznie to urządzenie identyfikuje. Dalej w poleceniu jest opcja F, czyli symulacja awarii, no a na końcu ścieżka do pliku dysku, którego awarię będziemy symulować. Po wykonaniu polecenia otrzymujemy komunikat, że dysk jest uszkodzony. Sprawdźmy, co się dzieje z naszą macierzą. Jak widzimy, ta nadal działa, chociaż chwilowo pracuje w tak zwanym trybie zdegradowanym. Chwilowo, bo dzięki temu, że wskazaliśmy zapasowy dysk, automatycznie rozpoczął się proces przywracania macierzy do stanu sprzed awarii. Jeśli dobrze pamiętacie teorię, to wiecie, że pomimo tego, że macierz pracuje w trybie zdegradowanym, nadal jest dostępna dla użytkowników. Sprawdźmy to. No jak widzimy, nadal działa. Z udostępnionego zasobu nadal można korzystać, chociaż pamiętajmy, że wydajność podczas odbudowy drastycznie spada. A co gdybyśmy nie mieli podłączonego zapasowego dysku? No nic, trzeba by po prostu usunąć systemowo ten uszkodzony z macierzy. W Webminie możemy to zrobić tutaj.
a następnie odłączyć od fizycznego urządzenia. Potem podłączyć nowy dysk, sprawdzić, czy został wykryty, no i dodać go do macierzy. To możemy zrobić, korzystając z tej opcji. Macierz odbuduje się automatycznie, chociaż należy pamiętać, że jeśli jest na niej zapisana spora ilość danych, to taka odbudowa może trwać nawet kilka godzin. Pamiętajcie również o tym, iż w przypadku macierzy RAID na poziomie piątym awarii bez uszkodzenia danych może ulec tylko jeden dysk w tym samym czasie. Jeśli większa ilość dysków nagle przestanie działać, no to będzie kłopot. Między innymi z tego względu nigdy nie należy traktować macierzy RAID jako zamiennika dla backupów. Absolutnie nie. Macierze mogą zmniejszyć ryzyko utraty danych, ale nie są absolutnie żadnym gwarantem bezpieczeństwa. Pamiętajcie o tym. Okej, moi drodzy, to tyle, co miałem Wam do przekazania w dzisiejszym odcinku. Wam serdecznie dziękuję za uwagę, a naszym patronom za wsparcie kanału. W imieniu swoim oraz Mirka dziękuję również firmie Sprint Data Center za wsparcie kolejnego wideo. Pamiętajcie, że możecie skorzystać z rabatów na zakup dedyków. dziesięć procent zniżki na nieprzecenione konfiguracje. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych produkcjach.